Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Vesemirze, mamy gości!
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Nie pokonasz Wiedźmina.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister, zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Merigold, ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Będziesz kwiczał jak wieprze.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Zadarłeś ze mną, więc gin!
Zadarłeś z salamandrą! Giń, sukinsynu!
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Tris może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Jesteś gotów?
Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie.
Geralt, możemy już iść do środka?
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy Wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.